Przyjechałem tu, żeby się podzielić troszeczkę kilkoma takimi szczegółami z mojego życia. Powiem wam tak, że z domu byłem wychowany od małego dziecka. Ten alkoholizm to się przewijał przez moje życie. Mój ojciec był kelnerem i, i jakby, jakby pijaństwo w naszym domu miało swoje miejsce. Takie, że tak powiem, takie stałe miejsce. To, to było nie do wyrwania, bo nikt nigdy nie mówił y, komuś, y, słuchaj, nie pij, bo ci to niszczy, rujnuje życie, nie rób tego, bo to było normą. Wszyscy pili i, i nikt y, sobie nie zarzucał tego, że jakoby żył nieporządnie albo coś. No brało się to stąd, że, że w sumie mogliśmy tak żyć, że w poniedziałek mogliśmy kraść, we wtorek pić, w, w środę cudzołożyć, w czwartek jeszcze coś tam, jeszcze coś tam, ale w sobotę, w niedzielę to już idziemy do kościoła i wtedy człowiek jest porządny, prawda? No i to wyglądało mniej więcej tak, że, że tata nas zaprowadził pod kościół, a sam nigdy do niego nie wlazł, nie? No i tam idzie do kościoła, no i kiedyś mój brat przychodzi do domu, myśmy byli tacy, i przychodzi do domu, a mama się pyta, no jak to, na obiad po kościele, no a gdzie jest tata? Mówi, no tata jest w kościele, nie? A mama taka zdziwiona, mówi, jak w kościele? Tata w kościele? Przecież on do kościoła nie chodzi. No mówi, jak? No ale w kościele jest, nie? No to zaprowadź mnie do tego kościoła. I to było, i to było niedaleko, no to brat zaprowadził mamę do kościoła, bo myśmy chodzili w niedzielę do kościoła, a, ta, a nasz tata spał przy stoliku w knajpie, nie? No i był w kościele. I tak wyglądał, wyglądał w naszym dzieciństwie ten, ten kościół. I wiecie co, to co ojciec wyrabiał, no to ja sobie już jako dziecko przysięgałem, przyrzekałem, że ja już ni- ja nigdy nie będę taki jak, jak on i nigdy się nie napiję i, i po prostu będę żył innym życiem niż on. Miałem do niego taki żal, bo on bił mamę, tam robił różne, różne złe, złe rzeczy. I powiem wam tak w skrócie, bo już wychodząc z wojska, yy, miałem dwadzieścia lat, to powiem wam, nie piłem alkoholu. Kilka razy wypiłem w wojsku, jak rocznik odchodził do rezerwy i tak, tak to źle zniosłem, że powiedziałem nie. Przypomniało mi się wtedy te moje obietnice, że ja nie będę pił, że nie będę żył tak nieporządnie jak mój tato, no ale jednak nie udało mi się, bo jako długoletni muzyk w orkiestrze wojskowej to wyszedłem do cywila i zacząłem grać po różnych no, koncertach, później już było zabawach, dancingach i tak dalej, i tak dalej. I, i wyszło na to, wesela się grało, no żeby wesele wygrać całą noc do rana, to trzeba się było napić, bo, bo jak tu nie zasnąć, jak tu wytrzymać do tego ranka. No i rzeczywiście, i tak od jednego do drugiego wesela, później do pracy i piwko, i drugie piwko, i to tak niby to było niegroźne. No z tym, że y, nikt z ludzi nie zna tej, tej y, pokusić się o słowo magicznej granicy picia towarzyskiego do nałogowego. Nie ma takiej granicy. Dla człowieka ona nie jest objawiona, nie jest wyczuwalna. Człowiek bo by powiedział, wiesz co, ja już od jutra nie piję, bo, bo jutro już będę nałogowcem. Nie, tego nikt nie wie. W to się po prostu wpada i już się zostaje. I, i ze mną było podobnie. Jeszcze grałem na dancingach, a potem już byłem tak, yy, tak pijany w czasie grania, że się przewracałem z gitarą, no i szefowa powiedziała, wiesz co, ty już grać u mnie nie możesz. No, ale wiesz co, nie mam kelnerów, możesz iść tam y, obsługiwać gości na przykład. No i, i jako, że troszeczkę miałem to, wyniosłem to z domu od ojca, bo miałem to, jak się to mówi, we krwi, no nadawałem się, więc poszedłem do obsługi tych klientów, no jako, że na każdym dancingu zawsze byłem pijany, no to można mnie tam było na kasie oszukiwać o tym, to im to pasowało, no i ja tak pracowałem rok, drugi, to, no, ale potem wiecie co, przyszedł taki moment, że oczywiście też założyłem rodzinę, no i, i przyszedł taki moment, że człowiek zauważył, że coś z tym moim życiem jest nie w porządku. No i mówię, trzeba, trzeba by coś zrobić. No i próbowałem walczyć z nałogiem. O własnych siłach, nie? Mocny byłem, po wojsku wysportowany i to nie dam rady. No i tak nie piłem raz, dwa miesiące, raz nawet trzy, raz to, ale znowu się wracało do tego, do tego koryta, jak się to mówi. I tak to szło z roku na rok, że pewnego dnia sobie uświadomiłem, że ja już nie mam siły, żeby z tym walczyć, czy żeby się tego wyzbyć, że moje życie już przepadło. No i targnąłem się na swoje życie, bo stwierdziłem, że już nie ma sensu dalej żyć. Ale wtedy ja Pana Jezusa nie znałem. I moje pojęcie o Bogu było takie bardzo religijne, bardzo takie yy, wypoziomowane na, na, na wysokości szkoły podstawowej. Jak się na religię chodziło tam, tyle wiedziałem o Bogu, to mi wystarczało. Także nie wiedziałem o Bogu nic. No i, i tak próbowałem, jak ta błędna owieczka, walczyć z tym alkoholizmem tak własnymi siłami i, i to nie przynosiło żadnych efektów. Natomiast muszę powiedzieć, że było coraz gorzej. Przyszła druga próba samobójcza, potem trzecia.
Działo się to tak, w tak szybkim tempie, że widziałem swoją degradację, już miałem przed oczami mój własny koniec. Ja już wiedziałem, że to już niebawem nastąpi, bo kiedy już po kolejnych ciągach pijackich yy, nic nie robiłem, moja żona wzięła dzieci, pojechała sobie tam na jakieś zielone szkoły, a ja wiedziała, że nie wolno mnie zostawić samego w domu, bo ja się nie nadawałem do tej samotności, a ja już potem tylko yy, po, po takim ostrym pijaństwie tygodniowym, dwutygodniowym nawet, to tylko leżałem w łóżku, piłem wodę, nawet chociaż paliłem papierosy, nawet już nie miałem siły zapalić, tylko wymiotowałem żółcią i, i wiedziałem, że to już tak pewnie niebawem nastąpi. Ale tu się stało coś, wam powiem, niesamowitego. Mój plan był inny, a Boży plan też był inny. Wiecie, większość z nas wie pewnie, że Boży plan dla każdego z nas jest jeden. Jak mówi przez proroka, że moje myśli o was to są myśli o dobrym, nie o złym. I ja o tym nie wiedziałem. Ja powiem tak, nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby ratunku z mojej krytycznej sytuacji szukać u Boga. Ale przyszedł taki dzień, że mój dziesięcioletni syn miał urodziny, a ja przyszedłem po takim ostrym pijaństwie do domu, a on mi otworzył drzwi i mówi: tatuś coś mi przyniósł na prezent. A ja mówię, no wiesz, syneczku, no nic tatuś ci nie przyniósł na prezent, bo, bo co mam w kieszeni? Płótno, jakiś tam zabrudzony swetr od wymiocin i, i tyle. Ale tak mi się zrobiło przykro, bo tam chyba pół klasy ze szkoły biegało po całym mieszkaniu dookoła i ja mówię, wiesz co, ale ja mam taki prezent do ciebie. Mówię, ja ci mogę obiecać, że, że już przez cały rok następnych urodzin to nie zobaczysz w domu wódki, nie zobaczysz, jak tata podnosi kieliszek, nie zobaczysz, jak tata szarpie mamę za włosy, jak ją bije, jak trzaska talerze, jak robi wszystkie te rzeczy, co się robi. I jest to u pijaka normalne, nie? Że takie załatwianie spraw domowych to to jest normą, to tam nie ma nic dziwnego w tym. Ale ja mu to wszystko naobiecałem, że ja to wszystko zrobię, że to będzie tak, że... A potem sobie tak uświadomiłem, mówię, człowieku, jak ty to chcesz temu dziecku obiecać, jak ty wiesz z góry, że ty nie jesteś w stanie tych obietnic wypełnić? Gdzie jest twój autorytet? Gdzie ty jesteś człowiekiem w tym momencie? I pierwszy raz w życiu zacząłem się modlić.
Nie Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Zacząłem się modlić tak swoimi słowami, co mnie samego zaskoczyło i zdumiało. Ja mówię, pierwszy raz w życiu zacząłem płakać i mówię, Panie Boże, albo y, spraw, żebym ja mógł temu dziecku dochować tej y, wierności, tych obietnic i albo mnie od razu zniszcz, bo to już, to już dalej ciągnąć nie można. I wtedy no, stała się rzecz niesamowita. Wręcz odwrotna do tej, którą przypuszczałem, bo prosiłem Boga, żeby mnie zniszczył już totalnie, bo już nie chciałem żyć. Tak się y, po prostu jak człowiek spojrzał w lustro, to mówi, zaraz tego chłopa zleję, nie? Co tam jest w tym lustrze, no bo już się brzydziłem samym sobą. I, i powiem wam tak, że od tego dnia zacząłem się modlić. Od tego dnia spotkałem ludzi, którzy mieli podobne doświadczenia, ale byli, że tak powiem, starsi w temacie ode mnie, bo oni już mogli podziękować Bogu za to, że tam ileś nie piją, że jakoś tam znaleźli pracę i, i jakoś dochodziło do jakichś tam układów nowych w rodzinach, w domach. Ja im tego zacząłem zazdrościć. Ja mówię, dlaczego, Panie Boże, Ty dla jednego człowieka to masz, a dla drugiego nie? Powiem wam, to było takie wczesne stadium, bo, bo mi się nigdy nie udało nie pić długo. Dla, dla alkoholika nie pić dwa tygodnie to już jest bardzo dużo. To już jest bardzo dużo. A jak ja nawet się pokusiłem, chodziłem do pani psycholog na rozmowę, ona mi powiedziała, że panie, ja już tu mam pacjentów, co już rok czasu nie piją. Jak ona mi powiedziała rok czasu, to ja zobaczyłem kosmos. Ja mówię, to nie dla mnie. Ja nie dam rady rok czasu. I nawet mój rodzony brat, jeden i drugi, jak ja już nie piłem pół roku, co już było dla mnie jakimś absolutem, powiedzieli, no chłopie, tobie, tobie tylko trzeba, żeby ci się troszeczkę teraz noga podwinęła i już lecisz aż na samo dno. Ale ani oni, ani ja jeszcze nie wiedziałem, że co Bóg weźmie w swoje ręce, nad tym już nikt nie ma mocy. I powiem wam tak, kiedy, kiedy ja prosiłem o ten rok trzeźwości, mówię, Panie Boże, jak ja Ci dziękuję, to był tak wspaniały rok, to był jeden z moich najlepszych lat życia, kiedy ja zostałem temu życiu przywrócony jakby, bo ja zauważyłem na przykład, że, że liście na drzewach są zielone. Albo auta na ulicy, że mają różne kolory, że nie są wszystkie szare, nie?
Zobaczyłem ludzi, którzy się uśmiechają. To też było ważne dla mnie. Zacząłem dostrzegać takie rzeczy, które przedtem nie bardzo widziałem. Miałem inne priorytety, zupełnie inne spojrzenie na życie i potem, aha, powiem tak, no jeszcze potem stałem się bezro-, bezrobotny i prawie bezdomny, no bo tak nie miałem źródła utrzymania, nie miałem nic i, i, i moje życie było naprawdę w skrajnym upadku. I powiem, kiedy to się wszystko zaczęło odwracać i po tym roku ja mówię, Panie Jezu, no bądź tak dobry, a, a daj mi chociaż jeszcze jeden rok, bo ten rok już obiecany to już minął i daj mi jeszcze jeden rok. Potem już jak ten drugi minął, ja mówię, a jakby tak, może pięć, to by było jakieś tam coś. Pamiętam taką rozmowę z psychiatrą, powiedział mi, panie, pan jesteś taki mądry człowiek, mówi, jakby pan umiał tylko się powstrzymać od alkoholu. A ja sobie tak myślę, no to powiedz to każdemu alkoholikowi, niech on umie się, ty jesteś lekarzem, a on ma umieć się powstrzymać od alkoholu. I wiecie co, i jak faktycznie minęło te pięć lat, mój brat jak pierwszy rok przestałem pić, to z zawiści przestał pić. Wiecie co, to jest śmieszne, ale przestał z zawiści, może do dzisiaj, on po dziesięciu latach, jak się dowiedział, że ma raka, to znowu zaczął pić. No już nie żyje, ale, ale pewnie jakby tego raka, może by jeszcze do dzisiaj nie pił, no kto wie, ale my jesteśmy wszyscy poddani woli Bożej i my nie mamy wpływu na to, jak Bóg się z nami od, obchodzi. Pewnie według, według stanu naszego serca, naszej szczerości do Niego. I, i On chciał być świadkiem Jehowy, no to, to może dlatego, tak ja nie wiem. Ja w każdym razie zaufałem Jezusowi Chrystusowi i, i dlatego tu dzisiaj siedzę i mogę Mu być wdzięczny za to z całego serca, bo yy, wiecie co wam powiem, jeżeli ktoś prosi o rok trzeźwości, prawda, gdzie mój syn miał wtedy yy, dziesięć lat, a dzisiaj ma trzydzieści pięć, to ile jestem trzeźwy? W kwietniu na jego urodziny będzie dwadzieścia pięć lat. Jak Bóg mnie zachowa przy życiu, że ja nie piję, a dwadzieścia trzy lata nie palę. Pominam, pomijam już fakt, wiecie, innych rzeczy tam, łajdackiego życia i złodziejstwa i wszystkiego, bo to w tym zawodzie kelnerskim to już tak było. A powiem wam, żeby, żeby nie było jakiegoś tam wytłumaczenia, a bo kelnerem byłeś, to to jest normalne. Nie, ja ostatni rok jeszcze pracowałem w restauracji, już nie piłem alkoholu. Jako uwolniony człowiek od, od tylu nałogów mogłem żyć uczciwym życiem, ufając Panu Bogu, wielbiąc Go, wierząc w Niego. I wtedy się, że tak powiem, upomniał Bóg o mnie i mówi, słuchaj chłopie, tą gitarę z, tego, z tej szafy, to ona już tam dwadzieścia lat leży, to ty ją musisz wziąć i musisz coś zacząć grać.
No i jako, jak to było w pracy, no, handlowaliśmy troszeczkę warzywami, tam trochę, trochę, a różnie, trochę tam jakiś handel oboźny. Jak nie było co robić, to miałem na aucie gitarę, brałem, grałem, grałem i zaczęło się coś pisać. No i z tym się dzisiaj chciałem podzielić. Już nie będę dłużej mówił, bo, bo pewnie chcielibyście coś usłyszeć, a ja was nie chcę okradać o to, bo, że tak powiem, te piciorysy alkoholików, to one są wszystkie prawie jednakowe, nie? Każdy bił żonę, każdy się nad nią znęcał, bo, bo jak, jak wypił dwie setki, to mu te różowe okulary spadły i już widział kogoś innego w kuchni, prawda, przy talerzach i, i już zachowania za tym szły inne. I, i takie życie mieliśmy wszyscy. Dzisiaj jestem Bogu wdzięczny za to, że mogę jeździć właśnie tam do tego Andrychowa, gdzie przychodzi tych sześćdziesiąt ludzi i mówi mi: słuchaj, a masz jakąś płytę? Ja bym chciał, bo ja stąd wyjdę, a ja się boję. A to jest takie, mówi, budujące, mi by się to tak przydało w domu, bo jakbym sobie posłuchał. No i tak szczęście będą mieć może na święta, że ta płyta będzie i, i będziemy się, będziemy się wszyscy wspólnie cieszyć, że będzie można w domu sobie posłuchać. Ja bardzo się cieszę, żeście mnie zaprosili tu, szczególnie Wiesławowi dziękuję, ja byłem taki sceptycznie nastawiony, bo, bo wiecie co, ja się, ja się tak zamknąłem w tym odwyku. Mówię, pewnie tam to się jeszcze nadaje, no gdzie indziej nie, ale też y, usługuję na różnych spotkaniach, dlatego tym bardziej wam dziękuję, żeście mnie zaprosili.